A Państwa zapraszamy na cykl Polska smakuje w agroturystyce.
Bacówka u Harnasia znajduje się we wsi Marcówka w gminie Zembrzyce. Jest to wyjątkowe miejsce, gdzie można poczuć się jak w XIX-wiecznej chatce położonej na południowym stoku Góry Chełm, nieopodal Babiej Góry. Zapraszamy Państwa już teraz na kolejną odsłonę cyklu Polska smakuje w agroturystyce.
Bacówka została zbudowana w 1882 roku. Na dzień dzisiejszy jest tutaj siedziba Bractwa Zbójników spod Babiej Góry i zagroda edukacyjna. Tutaj prowadzimy dla dzieci, dla szkół warsztaty. Demonstrujemy, jak się robi oscypki. Tutaj pieką, mielą na żarnie zboże, pieką podpłomyki. Mamy tam kuźnię, na kuźni są zajęcia z kowalstwa. Koło kuźni mamy staw, gdzie są wykłady o płazach. No i w międzyczasie jeszcze się im opowiada legendy. No i oprócz tego łączymy trochę tradycję z nowoczesnością, bo mamy tutaj taki tor też offroadowy i dzisiaj są właśnie chłopcy, jeżdżą na motocyklach.
Aha. I pamiętacie o zasadach bezpieczeństwa, są płyny do dezynfekcji.
Oczywiście mamy tutaj tablice ostrzegawcze na koronawirusa. No i goście, jak tutaj przyjadą, zawsze są zaznajomieni z regulaminem, jaki tu panuje, żeby to przestrzegali.
Czyli można sobie spokojnie odpocząć i czuć się bezpiecznie.
No oczywiście.
Panie Stanisławie, strój, który ma na sobie Michał, nie jest typowym strojem górali beskidzkich, prawda?
No oczywiście. Michał jest tutaj w stroju tatarskim, bo przed wiekami tutaj zostali osadzeni Tatarzy i przywędrowali tu też Wołosi. I teraz zademonstrujemy tu takie danie u nas w gminie Zembrzyce popularne. Jest to galasz i go zaraz ugotujemy.
I to jest danie tatarskie, rozumiem, tak?
Tak jest, tatarskie danie. Tu mamy jagnięcinę.
Aha.
Przyprawą tutaj jest sól i pieprz. No grule trzeba tutaj w kostkę pokroić. Teraz dokładamy śliwki węgierki.
Jak długo będzie się gotował galasz?
A no pokielo się nie ugotuje. Biało.
Jedziemy z tym. Jest!
Mamy tutaj bugle, bugle zembrzyckie, nanizane na takie niteczki, na niteczkę.
Aha. Jest to ręcznie robione, tak?
Ręcznie robota, nie może być to robione maszynowo. Tu jest chleb tradycyjny, cebulowy. Akurat go piecze moja małżonka. Następnie tutaj mamy kołacze, takie malutkie z jagodami leśnymi. Tutaj mamy powidła śliwkowe. Najlepiej smakują z moskolem. Tutaj mamy moskola.
Oczywiście.
Są to takie placuszki, podpłomyki pieczone na blasze.
Z ziemniaka?
Tak, tutaj jest ziemniak, mąka owsiana, szczypta soli i szczypta sody, żeby to wyrosło. I zsiadłe mleko.
Czas, żeby spróbować galasz.
No zobaczymy, jak czy się udał.
To co, smacznego.
Smacznego.
Uwaga. Ale dobry. Niesamowite, że to jest tylko pieprz i sól. Te śliwki, czuć.
No. No.
Pycha. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej. My dziś już żegnamy się z Beskidami, gdzie Polska smakuje w agroturystyce.